Aj, znowu trolują. Ja cię sunę. Wchodzi go, sobie gość.
Do not deny your instincts.
Nie grał tyle. I od razu do rankedy. Aj, aj, aj.
You will not leave them defenseless.
Jaki bolid na uderku? Sunfire Aegis, w Lichbane'a, w full tanka.
Welcome to Summoner's Rift.
Abuse bot.
thirty seconds until minions spawn.
Ciężko może być, kurde. No oni mnie wykajtują. No i Big Knighta, mamy defensywę tylko.
Our rage your control.
No, Jhin Lethality jest mocny. Jhin Dark Harvestik, ten item z Lethality, kozak. Malphite kontra Ornik, spoko.
Minions have spawned.
Ty, czy mogę teraz wpisać sobie te itemy Orna? Ty, no nie mogę. Czemu nie widzę tego itemu, co mi Orn wzmocni? Tak jak kiedyś było. Bugged.
Wise.
Deus? Jak to nie słyszałem tego? Tego nie słyszałem akurat.
Their death will only be an outrage.
Dalej bez reworka. Po co reworkować? Przecież to jest gość. Postać, której nie trzeba ruszyć. Na co komu rework tej postaci?
Instincts are razor sharp.
On jest świeży. Ciekawe jak Vi tak czy też szybko czyści Vi, ale chyba nie.
Feral instinct lies my fist.
Kurczę, to może wjadę tego, tego bota rzeczywiście level cztery. Zobaczymy. Może się losowo uda.
Weapons are for the weak.
No i co teraz, chłopacy, zrobimy? Robimy co?
Do not deny your instincts.
Okej. Dobra, super. Fajnie. Czy tu jest Waj? Kurczę, jak mnie Waj spotka, to mnie może rozpierdzielić. O właśnie, dobra. A nie, czekaj, to Jhin podrzucił chyba, nie? Ty, ale midlane zniknął.
We will not.
Dobra, zajebiście dużo ryzyko w sumie zrobiłem, wychodząc na to. Na tę rzekę, ale jest okej. Szczęście. Przerwę miliona? Nie.
Our
Tyle, co jest? Waj mnie znowu mówi, żebym gankował bota. No, ja pierdykam, no nie wiem. Co za po prostu chciwość. Zgankowałem dopiero co. Pali typiara flesza, tamten pali chyba heala. I jeszcze raz, jeszcze raz. Masakra. No ale my też zużyliśmy w sumie trzy summonery. Oni już zużyli dwa.
that is our path.
Remek z Ignite'em w ogóle. Okej. Nie było w bazie jeszcze. Ej! Ma flasha. Co to kurwa?
Sharp.
No tego zabiję chociaż. Dobra, Wa już zapłakana. Też byłbym zapłakany po tej akcji.
Do not deny your instincts, summoner.
I cyk, wrejciki. Lecę, remci, lecę, lecę. Kurczę, na kapa ma.
We will make use of their vessels.
No tak średnio powiedział ten trading. Szkoda, że mi tam stun nie wszedł przed jego knock-upem. A teraz to stuna było sup.
Enemy
Okej.
Now,
Spoko. Bo ten recalluje. Hej. Kurde, kurde, mi teraz fajne, naprawdę. Czekajcie.
we will not pity the defenseless.
Our rage is beyond your control. That is our path. Their fear is wise.
Dobra, załatwione wszystko, sorry. O, czy pójdzie tego smoka robić, serio? Ultował? Ultował, dobra, tego. To raczej free jest. Aha, okej. Tam coś zrobisz.
Do not deny your instincts.
No trochę w sumie smrodowo to zagraliśmy, jak na moje, no dobra. Kurczę, potem jak zabiliśmy Blight, powinienem iść na smoka, no nie mogłem. Kurczę, musiałem odebrać.
We will not be the defenseless.
Overlay dla Udyrka specjalny, no to bo tam sześć tych, no to... O, what the fuck?
Instinct guides
Czego ona tak szybko tutaj była? Idę, idę, sorry, sorry, sorry. O, nie padnij. Tak w miarę szybko obróciła. Dziwo.
No
Czy zagra ulti jakoś?
We will refuse
Aha. No troszkę to chyba potrzebnie zamieniałem z T S a, nie? Trochę mi z mojej strony.
Our rage is beyond your control.
Well. Szkoda. Apka Twitcha nie będzie tego dobowadować addonów? O, szkoda, czemu? Trzeba będzie ręcznie robić, czy co?
Their death will only
Gdzie, gdzie jest jeszcze jeden golem? A, o, właśnie. Gdzie on? Co jest? Za ścianę poleciał? O, coś sztuczkę zrobił skurczybyk mały. Szczurek na saporcie legit. Twitch na saporcie? Jak to? Jak to kurde jest możliwe niby? White tam była chyba, jeśli dobrze widziałem.
Our instincts are razor sharp.
No to i ona. Oj. Dobra, jest safe.
Fist.
Chyba niepotrzebnie to rozbijałem. Coś mi się wydaje. Ale bez znaczenia.
Ally has been slain. An enemy has been slain.
Trzymaj, byczki. Co będzie grał na Shadowlandsach? Balance Druid albo Mage. Ty no nie ma nic.
Do not deny your instincts.
Lipa. Ty no, golemy teraz wstały dosłownie. Chyba troszkę za szybko wchodzę, ale może kupię tyle czasu. Podejść? O, Reb... Co? Co ten Rebek taki wystraszony? Co jest? Normalnie. Ojejciu, co on taki jakiś nieprzekonany do zagrania? O co chodzi? Wy, ty, fy, baba się ulti Malphite'a, tak? Nie wiem. Ty, Kurczę, muszę zmienić to, żeby ten fighter się nie pojawiał od razu. Domyślnie, to jest bez sensu.
You will not be your defenseless.
Many nie miał? Eee, miał wystarczająco. Cholera, co to za akcja?
Ally has been slain.
Well, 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 well.
Our rage is beyond your control.
Zacznij. Albo nie zaczynaj. Tylko liczba na bóle nerfie w następnym patchu. Daj w bota. Brzmi to dobrze. Tylko pytanie, czy się uda. Masz ulti, masz. Co jest? Jak to na to tak nie poleciał? Go. White idzie, idzie.
An enemy has been slain.
Okej. Czy morda pomaga? Myślałem, że ja pierwszy uderzyłem. Co jest? O, co ja? A, to już nie ma plate'ów. Ja weźmiemy tutaj tak. Co się z Lichbane'em dzieje? Nerf. Nerfy, nerfy.
Our instincts are razor sharp.
Fuego, kiedy masz rodzinę? Ty, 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 ty. C, C Junior? No no, S T S jest legitnym, wiesz. Jest legitnym bookmacherem, jest legalnym bookmacherem w Polsce. Więc no, spokojnie, spokojnie, wszystko jest okej.
Your instincts, summoner.
Myślałem, że ktoś zapierdzielił. dwudziesty dziewiąty styczeń, okej. To chyba będzie cały dzień woliberek, coś czuję, kurde.
You will not be your defenseless.
<laughs> Czyli?
Our rage is beyond your
To jakaś wizja powinna być?
Rampage.
Okej. Okay. E, trochę przejazd. Ta gierka. O, shit. Znowu mi kurier troluje, no. Dobra. No, grałem go chyba, nie? Nie, spoko. Urgot w dżungli z Tiamatem? Tak, grałem na takiego wczoraj. Jest to teoretycznie spoko, ale no słabe early game bardzo.
Shut down.
Czy tam takim jakimś Grace'em i tak dalej może go przeabizować, myślę. Całkiem nieźle.
We will not pity the defenseless.
No, wezmę tego Rifta, spoko. Tygrys, Tiamat, Frostfire Gauntlet. Ulepszysz na tytanicznym. Ale mi się dobrze gra tym, co ja gram. Tigera jest dobrze grać z tym. Stridebreakerem. Spoko. Słyszę jakiegoś kota.
Shut down.
No wstawaj, kurde, co jest?
We will make use of their talents.
Aha, albo mi atak speed zmniejszył, no tak.
Instinct guides my fist.
No c- kurwa, jak te autoataki niekiedy nie wchodzą? No przecież ją zabijałem tam, ja pierdykam. Nie wiem, niekiedy naprawdę te autoataczki są tak trolujące. Smok cztery. Wow, jak go zgasił. Okej, dobra. Chyba tam Jona już kmini smoka. Co jest? Puszczę to losowo. Idzie w świat. A, zostawił, dobra.
No taniec był nie najgorszy, nieskromnie powiem, ale mogłem zabić spokojnie. Tylko nie wiem, niekiedy ten autoataczek nie wchodzi, no, udyrem. Może Jona złapie jeszcze? A, w krzaku był. Siema.
Our instincts reason.
Ja po wave'a. Kurczę. Good job, good job.
We will not leave them defenseless.
Ja bym surrenderował w sumie na nich, na ich miejscu chyba już. O właśnie.
Your team has destroyed a turret. A summoner has disconnected.
Nashor na Sylasie? Nashor tufa zrobił? Rebek? Plus trzynaście? Nie.